Okej.
Witam Was, kochani. Stalneyhouse Shop znowu nadaje. I Stanley Was wita i przy jakiej osobistości. Opoka, mentor polskiej kulturystyki, mistrz Polski, mistrz świata, mister Olimpia, bywalec najważniejszych zawodów, największych na świecie. To jest normalnie szok, wielki zaszczyt dla mnie móc spotkać tego człowieka.
Witam, pozdrawiam, witam, pozdrawiam.
Mirku, może parę słów o sobie, jakieś może plany startowe ewentualnie, żebyś pokazał tym ludziom dzisiaj w kulturystyce, jak to w ogóle wygląda, jak to wyglądało i wyglądać może.
Przygoda startowa, raczej już starty, już
Zdobyłeś wszystko chyba, co <laughs> możliwe.
zakończyłem przygodę ze startami. W momencie, kiedy zerwałem sobie triceps ramienny tutaj akurat, to było 7 czy 8 lat temu. Generalnie tylko się bawię po to, żeby utrzymać formę teraz. A jeżeli chodzi, no przede wszystkim chodzi mi o taką sprawność przede wszystkim fizyczną teraz.
Forma świetna.
Nie? I więcej tak trenuję i łączę kulturystykę, znaczy ćwiczenia siłowe z aerobowym, dużo pływam i tak dalej, także staram się utrzymać kondycję. Mimo troszeczkę już swoich tych lat mam też już, także staram się być też na bieżąco z kulturystyką. I tak jakby zauważyłem, że troszeczkę kulturystyka zatraca te swoje formy, jak żeśmy tutaj wspomnieli, że jak nie powróci ta tendencja, co była 20 lat temu, o ładne utrzymanie ładnej proporcji, symetrii, pomimo nie było takich warunków też do treningu, mimo to ta kulturystyka była bardziej smaczna, była bardziej taka atrakcyjna, mi się wydaje.
Pomimo tamtego wieku, tak? Ale wygląda to lepiej. Masz.
Jeżeli to nie powróci, to będzie kulturystyka, która zatracać jak gdyby popularność.
A może jakieś tajniki diety, na przykład jaką stosujesz dietę?
Myślę, że diety jakiej takiej, jak zauważyłem, nie ma. Raczej mi się wydaje, że tu chodzi głównie o to, żeby tych posiłków było więcej, ale w mniejszych ilościach. Tak jak ja zauważyłem po sobie, że ja staram się jeść wszystko, staram to, co organizm pozwala, to, co organizm potrzebuje, sam o tym mówi. Mówi, że po prostu trzeba i trochę soli, trochę tłuszczu, niezależnie od tego.
Drodzy Państwo, już nasze kandydatki liczymy po raz kolejny, ale teraz pora, by również je usłyszeć.
I to nie można tego zakłócić. To taki proces jest organizmu, że nie da rady tego zakłócić i musimy, tylko głównie polega na tym, żeby te posiłki były mniejsze, żeby tą pojemność żołądka ona była mniejsza.
Zapraszam kandydatkę numer 1.
I wtedy nie będzie problemu z odkładaniem, bo odkłada żołądek, pojemność żołądka jak jest większa, to wtedy zapasy odkłada i wtedy jest ten problem z utrzymaniem odpowiedniej symetrii.
No właśnie, a jaki pomysł Twój jest na życie po wakacjach 2013?
A co możesz powiedzieć na przykład o dzisiejszych chłopakach, którzy na przykład twoim zdaniem są najlepsi, lepiej wyglądają w tej chwili obecnie?
Jeżeli chodzi o kulturystykę, tak?
Tak, tak.
Dziękujemy serdecznie.
Wychodzi na przykład Polaka.
Kandydatka numer 1 Bernadetta Marcjan. Zapraszam kandydatkę numer 2.
Jest, no poziom jest wysoki, no tak jak wspomniałem, poziom wysoki jest. W moim przekonaniu za wysoki jest, nie? Dlatego tutaj wcześniej wspomniałem, żeby to po prostu troszeczkę jak gdyby ogłuszyć, nie? I jakoś, tak,
Porzucić do dawnych lat.
No właśnie, teraz mamy pytanie od jury.
i żeby to bardziej skupić się nad proporcjami, symetrią niż nad objętością i tą masą taką mięśniową.
A co lubisz robić w wolnych chwilach, oprócz tego, że wypoczywać nad Bałtykiem w Międzyzdroju?
Także i myślę, że to po Światowej Federacji teraz już tam były jakieś głosy, że oni będą schodzić z tym, będą z tymi tendencjami, będą schodzić troszeczkę niżej i to może na pewno nam uatrakcyjni nam w przyszłości oglądanie.
Pozdrawiamy bardzo serdecznie. A teraz zapraszamy kandydatkę numer 3. Miło poznać.
A jeśli mógłbyś tak przedstawić swoją karierę tak pokrótce, osiągnięcia tutaj fanom, bo masz na pewno na Storowie naprawdę, naprawdę wiele, wiele fanów, bo jesteś naprawdę no the
No, w zasadzie ja w zasadzie tak zacząłem trenować, bo
Dobrze, w związku z
best.
byłem bardzo szczupły, krzywy, każdy się ze mnie śmiał i tak dalej.
tym, że twój chłopak, z tego co widzimy, oprócz tego, że ćwiczy, lubi sobie jeść, jaka ulubiona
No i to mnie po
Ile ważyłeś tak
kuchnia?
prostu 49 kilo, jeszcze w 8 klasie podstawówki.
zaczynając ćwiczyć?
Dlatego zacząłem się tak się troszeczkę mogłem i
Brawo, brawo, krótko i na temat.
Dla
chciałem po prostu
Dziękujemy
siebie, tak?
poprawić tą sprawność fizyczną, większą wagę.
serdecznie, zapraszamy kandydatkę numer 4.
I tam zobaczyłem takich kilka gazetek, nie wiem, Schwarzenegger, Frank Zanek i tak dalej. I to mnie jakby zmotywowało do treningu. I najpierw sobie w piwnicy znalazłem takie koła gdzieś tam na kolei, bo to było takie popularne w tych latach.
Pozdrawiamy Wadowice, to oczywiście papież i papieskie kremówki. Bardzo prosimy o podanie przepisu na papieską kremówkę.
I sam zacząłem trenować po prostu troszeczkę i na drążku dużo trenowałem i tam formę troszeczkę, jak gdyby ta masa i tak dalej, wszystko powoli, proporcjonalnie mi to. Zacząłem startować na zawodach, były takie zawody organizowane od 80 roku bodajże Herkules Wsi w Lubinie i tam to były moje takie pierwsze debiuty, były debiuty też w Gdyni też i na tych zawodach takie pierwsze kroki stawiałem.
Dlatego ze słodyczy wybieram śledzie. Dziękuję bardzo serdecznie. Brawo, brawo. Zapraszam kandydatkę numer 5.
Tam wygrałem te zawody 2 czy 3 razy, no i tutaj mnie powołano do kadry, bodajże w 85 albo 86 na Grand Prix Łodzi to było.
Witamy serdecznie. No a jakie twoje są zainteresowania oprócz tego, że na pewno studia, praca?
Wtedy już chyba, nie wiem, czy Brzuska startował, czy nie, chyba jeszcze nie. Chyba, albo zaczynał wtedy też, nie? Nie, chyba jeszcze nie. I tam wygrałem Grand Prix Łodzi w swojej kategorii do 80 kg i tak jak gdyby ta kariera jak gdyby tutaj nabrała takich większych kroków.
Dziękujemy serdecznie. Kandydatka numer 5, Marta Kudela. Witamy, witamy.
Bo załapałem się do kadry narodowej, wyjechaliśmy do Hiszpanii, tam do Madrytu, tam na obóz.
Zapraszam kandydatkę numer 6.
Później był start, no i później już były po tym obozie były Mistrzostwa Europy w Warszawie, gdzie w RFN-ie, tam wygrałem, tam czwarte miejsce zdobyłem w swojej kategorii.
Witamy serdecznie i pytanie od jurorów również.
Później, rok później w 89. drugie miejsce w Lizbonie, też w kategorii do 90, no i w 89 w Oslo zdobyłem mistrza Europy.
Jakie są ulubione miejsca twoich wakacyjnych podróży?
No i nie zapominajmy, że ten człowiek popularny, Mirosław Daszkiewicz, walczył na deskach sceny kulturystycznej w Spodku, Mister Olimpia
No i 90 Mister Olimpia.
No moi drodzy,
Najpierw Mister, no, w Katowicach.
w Katowicach i wygrał
ale to świadczy o tym, że nasza
Mistrza świata zdobyłem
ze
kandydatka wszędzie czuje się jak w
90 do kategorii
najsłynniejszym
domu, tak samo jak
90.
do niedawna Mister Olimpia Ronnie Colemanem.
jurorzy, tak samo jak ja. Witamy Katarzynę Białostok.
Wtedy Ronnie Coleman był taki w sumie.
Zapraszamy kandydatkę numer 7.
No i start Mister Olympia w 92, gdzie akurat startowałem z Dorianem Yatesem, którym późniejszym, ówczesnym mistrzem, ośmiokrotnym mistrzem Mister Olympia.
Także to są piękne czasy. No i właśnie.
No i siedziałem nawet z nim w autobusie, nawet przy stoliku wszędzie.
Także
Także naprawdę było sympatycznie dla mnie przeżycie.
to były czasy.
Tak, to był czas, poznałem tych kulturystyków tak od kuchni tych większych do wielkich. Widziałem z nimi, rozmawiałem i tak dalej, także w zasadzie taki cel, który miałem w życiu, osiągnąłem i naprawdę
Jako jedyny Polak praktycznie.
No właśnie, jeszcze pytanie, pytanie, pytanie.
teraz zadowolony z tego i traktuję to jako przygodę teraz, sport.
Co byś mógł polecić młodym adeptom kulturystyki, żeby się nie zniechęcali, żeby miały wytrwałość, motywację.
To takie troszkę z innej beczki. Jaki ulubiony był przedmiot twój w szkole?
No przede wszystkim, żeby uważali ze sterydami.
I dlaczego?
Dokładnie, to jest właśnie.
Ze sterydami muszą uważać, bo to, ja nie mówię, że w ogóle, ale to naprawdę trzeba mieć wiedzę i kogoś, kto pokieruje ewentualnie i ewentualnie jak już to bardzo minimalnej ilości, nie?
Bardzo dobrze. Miłość to też oczywiście związek chemiczny. Brawa dla naszych kandydatek. Prosimy o odrobinę muzyczki jeszcze.
Bo naprawdę dużo, dużo osób to straciło
Jest wiele środków teraz.
A w tym momencie naszych jurorów serdecznie zapraszam na obrady.
szybko zdrowie i naprawdę to nie doprowadzi do jakichś odpowiednich później jakichś tam sukcesów.
Trudny wybór, trudny orzech do zgryzienia.
Na pewno, na pewno.
Dziękujemy kandydatkom za tą prezentację.
Jest wiele środków zastępczych, jest tyle suplementów.
Można, można.
Brawo, brawo!
Jest teraz tych odżywek, które
Reklama,
A do stroje kąpielowe Concetti Fashion do nabycia jeszcze przez dzisiejszy wieczór przy Alei Promenadzie Gwiazd.
zastępują jak gdyby w pewnym stopniu, nie? I naprawdę można się tutaj skoncentrować, a przede wszystkim no po prostu uwierzyć w to, że można bez tego, tylko ciężką pracę trzeba zmotywować się.
Bernadetta, Renata, Aleksandra, Justyna, Marta, Katarzyna
Bo
motywacja.
i Justyna.
teraz na rynku jest tego wszystkiego dużo i młodzi przychodzą na siłownię i od razu pytają się,
Prosimy jurorów, aby już teraz podsumowywać swoje
Pierwszy
jeszcze nie zacznie treningu,
listy.
dzień, tak.
od razu się pyta, gdzie jeszcze żadnego treningu nie zrobił, no to
Miłosne również. A za
Nie da się tak.
do czego to doprowadzi?
chwilkę dla Was również będzie szansa, aby razem z nami
No nie da rady. Trzeba mieć cierpliwość i wtedy na pewno dużo uzyskamy.
Mirku, było naprawdę wielki zaszczyt Cię poznać.
tutaj podziwiać kolejną
Dziękuję.
I naprawdę życzę wszystkiego najlepszego i naprawdę no, jesteś wielkim człowiekiem, zrobiłeś wiele dla tego sportu u nas w kraju.
kolekcję. Jurorzy teraz powolutku namyślają się, sprawdzają karty punktowe, jak to wszystko wygląda
Bardzo Ci
Dziękuję bardzo,
w
dziękuję w imieniu
dziękuję.
ich oczach. A jak to